sto sześćdziesiąt sześć i do pięciu, czterech metrów. Nie wiem, co ja wtedy zrobię, jak ja to u, po prostu przezimuję. Siemaneczko. Jeśli myślicie, że dziwidło olbrzymie jest tak proste w uprawie, to się grubo mylicie. Yy, słuchajcie, nie mylcie większości z dziwidłem Riviera. Nie rośnie takie. Ta, to dziwidło może mieć, nie wiem, pięć sześć lat musiałbym zasięgnąć na YouTubach, kiedy pierwsze filmy wrzucałem. Zobaczcie, jaka gruba noga jest. I teraz tak, nie, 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 to nie, to nie będzie stało sobie teraz na podwórku i rosło. Popali liście to raz, dwa, noce są jeszcze za zimne. Ogólnie dziwidło nie lubi spadków poniżej piętnastu stopni. Ja wyniosłem to z domu. Przy całe, całą zimę praktycznie, gdzieś tak od października stało przy oknie południowym i podlewałem tyci tyci. Bardzo dużo teraz pije wody. Nie zrzuciła korony nic. Jest całe, no w tym, w kurzu, że tak powiem, nie? Także to nie jest yy, roślina dla każdego. Mam na sprzedaż bulwę. Drugiego już nie mam, bo skończył sezon swój. One tak mają. Małe to tak co rok puszczają liście. Chociaż nie wiem, teraz jest uspane, tak? Jest ten, ten. Także wystawię pewnie na stronie za niedługo. Jak ktoś chce, to niech się pyta wcześniej. To nie, no taka dosyć spora bulwa. Także tak to wygląda. No, co tu mogę jeszcze powiedzieć o tym dziwidle? Aha, co teraz? Teraz wróci do szklarni, tam z poliwęglanów, wstawimy ją i tam już sobie powinno w miarę poradzić. Tylko jeszcze się obawiam, czy nie będą trochę za zimne noce. Nie, wstawię szklarni przy domu. Tam jest jeszcze w nocy dosyć ciepło. Poniżej tak piętnastu stopni gniły bulwy. Gniły bulwy, kumacie to? Także to jest naprawdę ciężki typ. Riviera to i wytrzyma w pięciu stopniach, nie? Taka bulwa, a no, no, no ciężki temat. Kto uprawiał dziwidło, chociaż mało kto uprawiał, bo dostać te dziwidła w Polsce jeszcze amatorsko y, takiego się okaza dorobić, to nie jest takie proste. To nie jest takie proste. Naprawdę. Zobaczcie, jakie to bycze już jest, nie? Tylko brudne. No, także taka sytuacja. Z bliska jeszcze wam pokażę pień, jak wygląda. Ogólnie kozacka roślina i widzieliście taką, taką roślinę na sto procent w palmiarni, yy, nie wiem, czy we Wrocławiu mają, ale w, w Warszawie mają, nie? Zobaczcie, jak wygląda noga. W ogóle o, takie minimalistyczne było podlewanie, aż po, odeszło od tego. No noga jest, o, to zobaczcie bulwę też, nie? Grubości bulwy. A bulwa jest konkretna, naprawdę. Zresztą widać po ręku. Na rybek! Na rybek!
Pomóc ci w czymś?
Ta, w podlewaniu. Teraz tak, wywalę tę trawę, spróbuję trochę oderwać warstwę górną i dosypać ziemi. I tyle. Także za jakiś czas nagram wam znowu, znowu i to z czasem będzie rosło do pięciu, czterech metrów. Nie wiem, co ja wtedy zrobię, jak ja to u, po prostu przezimuję. Dlatego dwóch nie potrzebuję. Nie chcę, bo no bo zobaczcie, o Klaudia, pokaż się, ile to, ile to zajmuje miejsca, nie? sto sześćdziesiąt pięć masz, nie? No z, do, z donicą sto sześćdziesiąt sześć i zobaczcie, jaka korona, nie?
No, także tak to wygląda. I teraz będzie stało sobie właśnie w tej szklarni, tutaj. W czerwcu myślę, że wniosę do tej i będzie stało w niej gdzieś tak do września, a potem wróci do października do tamtej, bo jest cieplej przy chałupie i potem wróci do domu. Jak zostawiłbym w tamtej szklarni, niestety pięć stopni, dziesięć stopni zabija roślinę. Nieraz już to testowałem. Ta bulwa kiedyś była w siedemdziesięciu pięciu procentach zgniła. Udało mi się ze skrawka zrobić. Kto wie, czy jakby to nie podzielił, to wtedy urośnie dużo więcej dziwideł. Na pewno się tak da. Tyle. Do następnego.